Witajcie! Jesteśmy w Ursusie, gdzie właśnie zakończył się finał konkursu piosenkarskiego Tulipanada. Podczas gali odbył się koncert laureatów oraz zostały wręczone nagrody. A kto zdobył pierwsze miejsce w tym konkursie? Sami zobaczcie. Zapraszam, może nie śpiewająco, ale bardzo serdecznie. Długo już śpiewasz?
Teraz zaczynam śpiewać trzeci rok.
A to twój pierwszy konkurs?
Nie, nie pierwszy.
A jakie są za tobą?
Startowałam na wielu konkursach ogólnopolskich, warszawskich i mazowieckich.
Jakieś nagrody?
Tak, pierwsze miejsca, drugie, trzecie się zdarzały i wyróżnienia.
A trema na scenie jest?
Czasami jest, ale częściej jej nie mam.
Pewien malarz, co miłość malować chciał, dni i noce błądził wśród barw. Oddał serce swej modelce, lecz na płótna wciąż wkradał się błąd. Rzucał pędzle i mówił, chodź stąd. Na francuskiej.
Jakie są zasady konkursu Tulipanada? Z ilu etapów się składa?
Konkurs Tulipanada to jest już od wielu, wielu lat konkurs prowadzony przez Dom Kultury Kolorowa, a wspomagany i użyczana scena jest przez Dom Kultury Ursus. Konkurs ten odbywa się zawsze marzec, kwiecień, pomiędzy egzaminami gimnazjalnymi i składa się z dwóch etapów. Pierwszy etap to jest ten etap takich przesłuchań wstępnych, bo wiadomo, że przychodzi bardzo dużo osób. Z tej grupy wybieramy osoby do drugiego etapu, gdzie śpiewają zupełnie inny utwór, czyli mamy troszkę większy przegląd repertuarowy. I z tego drugiego etapu potem na podstawie punktacji i średniej z punktacji, ponieważ punktuje każdy z jurorów niezależnie, z tego wychodzi nam jakaś średnia i w zasadzie rzadko kiedy jest jakaś forma dyskusyjna, bo tak naprawdę to nam się to bardzo jakoś tak już zgrabnie układa.
To już kolejny projekt, który wspiera miasto. Kształcenie i rozwój młodych talentów to bardzo ważna rzecz.
Tak, bardzo ważna to już jest 12. edycja Tulipanady. W regulaminie właśnie jest zapisane, żeby kształtować, kreować i właśnie słuchać wspaniałych wykonań wokalistów, jak i uwrażliwić społeczeństwo na muzyczne talenty. No i to się rzeczywiście udaje już od 12 lat. Dzisiaj jest właśnie, jak wcześniej podkreśliłem, kolejna edycja. Jestem pod wrażeniem pierwszego wykonania Lokomotywy Juliana Tuwima. Bardzo ciekawe, wykonane przez chór płocki. Robi to wrażenie.
A osobiście jakiej pan muzyki słucha?
No, troszeczkę innej. Wychowałem się na muzyce rockowej. Teraz z racji tego, że moja córka już ma 14 z groszem, często słucham takiej muzyki z RMF Max. Jestem zupełnie na topie, jeśli chodzi o takich współczesnych wykonawców.
Gratuluję, pierwsze miejsce. To twój pierwszy konkurs?
Nie byłam w ubiegłym roku na tym konkursie.
Powiedz mi, od ilu lat śpiewasz?
Śpiewam od 6 lat.
Masz jakieś marzenia muzyczne?
Tak, chciałabym pójść na Akademię Muzyczną i całe życie poświęcić muzyce. Oprócz tego gram na saksofonie, skończyłam pierwszy stopień szkoły muzycznej. Jeżeli nie wyjdzie ze śpiewaniem, no to będę grać.
A w jakim repertuarze najlepiej się czujesz?
Lubię śpiewać stare i polskie piosenki.
Dziękuję. Długo razem śpiewacie?
Tak naprawdę zaczęliśmy śpiewać w listopadzie.
Od listopada, tak.
Więc
Mniej więcej.
Listopada, jako chór, to jako do listopada.
Tak jako taka grupa nasza to od listopada na pewno.
Dokładnie.
A to wasz pierwszy konkurs?
Nie.
Nie, już nie. Już występowaliśmy w Astriadzie i zajęliśmy pierwsze miejsce.
No to gratuluję.
Więc
Tak.
Ale największe marzenie muzyczne?
O, zaśpiewać na Broadwayu jako największa solistka.
No oczywiście, <laughs> tak.
<laughs> To tak.
no tutaj pozdrawiamy. <laughs>
Tak, już występowaliśmy za granicą i chcemy jak najdalej jakby pojechać z tym wszystkim.
A gdzie za granicą występowałyście?
W Paryżu na przykład.
Ostatnio właśnie, dokładnie.
Tak, ostatnio w Paryżu, w tym tygodniu.
W tym tygodniu.
No to kariera światowa.
Tak się zapowiada.
No.